Dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy dzień od makijażu, niedługo wychodzę i postanowiłam, że też nagram Wam taki krótki filmik z mojego takiego glowy makeup codziennego. Najpierw zaczynamy od lekkiego nawilżenia, bo tutaj najbardziej ta skórka jest taka delikatna, zawsze też jest wysuszona, taka opuchlizna się robi po, po całej nocy. I za chwilę będę się malować, będę Wam pokazywać produkty, trochę o tym porozmawiamy, co używam, co jest dla mnie ok, co ja o tym myślę i zaraz to będzie w dalszej części filmu. Moje oczy już chyba nawilżone, już czuję, jak to wyschło, więc zdejmujemy. O, tu mi pękło. O! Jak zawsze. Jak zawsze coś się musi wydarzyć. Oczy już tutaj takie nawilżone. Czy coś się zmieniło? Nie wiem. Ja już od jakiegoś czasu trochę inaczej się maluję, w sensie kolejność trochę zmieniłam. Zaczynam najpierw od bronzera. To tak naprawdę nie jest bronzer, to jest taki ciemniejszy podkład. Jest to Laura Mercier. Sobie zaznaczam kontur, gdzie ten bronzer chcę, żeby był, żeby mi tą buzię tak troszeczkę ocieplił. Ja lubię taki efekt takiej opalonej twarzy. Troszeczkę produktu i już ta skóra tak nam się trochę ociepliła. Trochę nam się tutaj za kontury bardziej zrobiły tej twarzy. Tutaj po uszach, trochę po szyjce, żeby wszędzie był ten produkt dobrze rozprowadzony. Jeśli gdzieś wychodzę, czy jak nagrywam, to muszę mieć troszeczkę bardziej ten makijaż taki lepiej zrobiony, więc używam podkładu. To jest Givenchy Prisme Libre Skin Caring Glow, też taki delikatnie rozświetlający skórę, ale tutaj to tak bardzo malutko. Też na dłoń, taką mini pompeczkę jedną. Tak troszeczkę, troszeczkę. Też biorę ten właśnie mój pędzelek i tak, tak dziób, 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 żeby tak na tym pędzelku się to rozłożyło. I tylko staram się tak po prostu wyrównać to wszystko, żeby to się z tym moim bronzerem połączyło. To jest naprawdę dobry pędzelek. Ja zawsze używałam Beauty Blendera, teraz nie mam, bo mi się ten Beauty Blender troszeczkę rozwalił, muszę sobie go kupić. Mam inną gąbeczkę, ale to jednak to nie jest to samo. Beauty Blender jest dla mnie najlepszy, ale ten pędzelek, on się tutaj bardzo dobrze sprawdza. Makijaż. Dobra, po szyjce, by tutaj rozłożyć to wszystko.
Mamy gotowe. Kolejna rzecz w moim makijażu to jest korektor i on musi być. Mogę tutaj mieć bardzo malutko podkładu wszystkiego, ale korektor sobie nakładam tutaj, żeby rozjaśnić tą całą część, taki trójkącik z tego, trochę oko, tutaj na nosek. Takie coś robię. Trochę tutaj, ciut na nosek, trochę tutaj i trochę tutaj. Taki kon- contouring. To jest Pupa Wonder Cover. To jest chyba jakaś nowość, tak mi się wydaje. Jest bardzo mocno kryjący, więc jeśli ktoś lubi takie i zależy Wam, żeby on przykrył wszystkie jakieś tam niedoskonałości, cienie, to naprawdę bardzo dobrze wszystko kryje. Też nie przesadzajmy z tą ilością, bo tutaj zaraz nam się to tak wszystko ściastkuje i to też dobrze nie wygląda. Nie za duża warstewka, żeby tylko ładnie tutaj ten taki siny kolor, o ja też mam takie oczy, mówię wam, muszę Wam powiedzieć, że one też mi się takie robią. A to też nie wiem, od czego to zależy. Raz mi się robią, raz nie. Tak, czy, czy spałam długo, czy krótko, czy byłam gdzieś wieczorem, no to nie ma znaczenia. Żeby uzyskać takie glowy wykończenie, to ja mam taki bronzer, już jest trochę zużyty, więc widzicie, to są dwa bronzery, dwa kolory, a tutaj w środku jest rozświetlacz. I jak ja sobie wszystko to łączę razem, to od razu mi się robi taka tafla, taki od razu taki błysk mi się tutaj robi. I to jest bardzo fajne, bo możemy sobie użyć po prostu bronzera i rozświetlacz na to, ale jak razem nam się to ładnie tak wymiesza na pędzelku, to ten efekt nie jest taki odcięty, tylko tak ładnie wszystko przechodzi, więc zaraz to będę robić. A to jest, moi drodzy, Art Deco. To była taka kolekcja z takimi e, koralowcami. Ona była jakoś pół roku temu, jakoś coś takiego. Mieszamy te wszystkie produkty razem, by były. I zaczynamy. Oko przejadę, tutaj czoło. Taki robię jakby tu, tu i tutaj tak do ust. Taki trochę na nos, żeby był efekt takiego słoneczka na buzi. Kolejny krok to będzie róż. Mam dwa, to jest też z tej samej wersji, co był podkład. To już kiedyś pokazywałam na jakimś innym filmie. Bardzo dobry produkt, bardzo wydajny. Nie należy do najtańszych, ale ja mam wrażenie, że on w ogóle się nie, nie pomniejsza jego ilość. Cały czas jest tak samo dużo i już go mam jakiś czas i on cały czas jest. Albo może być Pupa. To jest też moja nowość. Wonder Me. Baby Pink.
Taki właśnie bardzo różowy. On nie ma żadnych drobinek. On jest taki gładki, taki matowy, ale to też bardzo ładnie będzie wyglądać. Nie za dużo. Znaczy tak wbijamy ten produkt w pędzelek i zaczynamy. U, nie za dużo, tak? Tak to zrobi, żeby to było nie za dużo, żeby nam się nie zrobiły takie za mocne te policzki. Jak już mamy tutaj wszystko na buzi też zrobione, bronzer, róż i w ogóle, to zajmiemy się okiem. Ja, jeśli to ma być taki dzisiaj glowy, to, to, to zrobimy takie cienie bardzo błyszczące. Ja mam taką paletę Art Deco z takimi właśnie ładnymi, takim ładnym błyskiem. Bierzemy pędzelek. Najpierw taką bazę brązową, żeby uzyskać na oku. To jest w ogóle pędzelek do nakładania podkładu. Jest z Isadory, ale ja go używam na oczy, bo jakoś tak dobrze mi się nakłada te cienie wszystkie. Jest, jest dosyć duży, ale jakoś mi jest nim bardzo wygodnie nakładać cienie. I weźmiemy sobie jakiś taki błysk. O, coś takiego, taki metaliczny. Glowy, glowy. I wklepuję w oko tutaj na, na tą moją powiekę. Tutaj tak nakładam. Wiadomo, tutaj, żeby roz, rozjaśnić, ale też tu i tak trochę tutaj schodzę na tą część policzka. Trochę na nos. Mamy błysk, mamy błysk. O to chodziło, żeby był błysk. To jest moja ulubiona kredka, jest z Eveline Brown Pencil. Z jednej strony jest taka szczoteczka, z drugiej strony mamy wysuwaną kredkę. Jest to najlepszy produkt, jaki w ogóle przetestowałam z tych różnych takich drogeryjnych rzeczy. Nie jest droga, nie pamiętam, maksymalnie do dwudziestu złotych chyba kosztuje, ale na przecenach zawsze można taniej kupić. I przeczesuję szybko. I zaraz będę robiła z tego jakiś kształt lepszy tych brwi. Uzupełniam nią jakieś dziurki, ubytki, tam gdzie gdzieś te włoski się nie urosły. Coś wyszło. Kolejny krok, a wiem. Zakupiłam ostatnio białą kredkę. Gdzieś się tam czymś zainspirowałam. Na razie się do niej przekonuję. Na razie tak jestem pół na pół. Tak niby mi się to podoba, niby nie. Białą kredkę używamy tutaj. Na tej linii wodnej malujemy.
Tak, i to tak ma nam powiększyć oko. Ja mam dosyć duże oczy, ale tak troszeczkę może rozjaśni tutaj tą część oka. Tak się do niej przekonuję, tak pół na pół. Pół na pół mi to pasuje, pół na pół mi to odpowiada. Nie wiem, może to jest jeszcze kwestia jakiegoś takiego lepszego wyuczenia, jak to dobrze nałożyć, żeby to ładnie wyglądało, więc trochę dzisiaj nałożę tego. Ta też jest z Eveline. Ja lubię bardzo Eveline. Uważam, że to są naprawdę bardzo dobre kosmetyki. Z tych takich drogeryjnych, tych tańszych, to Eveline dla mnie wygrywa. Wszystkie jakieś produkty, które się gdzieś jakieś kupuje, kredki, nie kredki, to jest zawsze Eveline i one naprawdę są super. Naprawdę Eveline robi bardzo dobrą robotę. Produkty są ekstra. I ja jeszcze tutaj zawsze od środka czarną kredką tak wyrysowuję, żeby nie było widać tej takiej przestrzeni między okiem a powieką. Że to tak trochę przyciemniam. A jeszcze teraz sobie nałożę błyszczyk, który jest z tą papryczką. On tak troszeczkę te usta takie zrobi, takie trochę pobudzi do życia. Ja mam taki dosyć jasny kolor ust naturalnie i ja lubię, jak one mi się tak troszkę spie- spieką po tym błyszczyku, żeby takie właśnie były bardziej e, takie, takie, te, takie życie trochę, żeby się tak obudziły, tak hello, wstawajcie. On jest z Wibo. Spicy. Spicy Lip Gloss. Z takimi mieniącymi się, nie wiem, czy to widać. O, tak pokażę. O, o, odwrotnie. O, taki wygląda. I on jest taki opalizujący. On tak trochę jakby pomarańcz, niebieski, zielony. Taki właśnie. I nawet przy tym naszym dzisiejszym glow on tutaj pasuje. Na razie go tak wklepuję. Pozostawiam, żeby te usta mi się tak trochę spiekły od niego, żeby mi trochę pobudził te usta. Oko zrobione to będzie tusz. I to jest mój jeden z bardziej ulubionych. Z polecenia, z, z YouTube'a go wzięłam. Makijażowe y, youtuberki, one go bardzo polecają. To jest Maybelline Sky High. Dobry jest bardzo. I jeszcze udało mi się go kupić na jakiejś tam promocji, więc idealnie. On ma taką silikonową szczoteczkę. Ja nie lubię silikonowych, ale ten jest dobry.
Dzisiaj tak delikatnie. Teraz muszę troszeczkę tutaj sobie przypudrować tą część, bo tutaj najbardziej produkcja sebum jest największa, zawsze się tutaj świecimy. Broda i tutaj ten trójkąt najbardziej. Uważam, że to jest najlepszy produkt, yy, jaki powstał. Laura Mercier, taki puder sypki i on jest boski. On jest boski. Tyle mogę o nim powiedzieć. Nakładam tak, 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 tyle co mi się dotknęło do tego i pyk, pyk i później to rozprowadzam. Tylko tutaj przy oku, nos, bo ta część najbardziej nam się świeci, a że chcemy zostawić ten taki glow na policzkach, to tutaj nie pudruję, tylko pod okiem. I to by było na tyle z tej, z tego etapu. Tak się zastanawiam. Aha, dobrze, bo na samym końcu zrobimy usta, ale jeszcze troszeczkę, jak już to ma być takie glow, to ja tutaj dołożę trochę tego błyszczącego. Wezmę na pędzelek, ten co miałam na oczy. Wezmę te takie błyszczące cienie, które tutaj są. I jeszcze tutaj przeciągnę, tak oko z policzkiem. O, i teraz mamy takie glow. Teraz mamy takie glow z tego. Konturówka i to jest z Lovely Perfect Line. Taka. Z takich tych właśnie drogeryjnych, tańszych. Bardzo ładny kolor, taki brudny róż, taki brudny róż z brązem. Bardzo dobrze wygląda na ustach. I moje ostatnio ulubione szmineczki, to akurat dostałam, dlatego takie malutkie opakowania. Charlotte Tilbury i, i, i co mogę powiedzieć? Eee... Wow! No. <laughs> Przepraszam. Eee... Recenzenci z YouTube'a, z innych platform nie kłamią. Naprawdę te szminki są boskie. Naprawdę są boskie. A szczególnie ten kolor, ten taki najbardziej znany, jak on się nazywa? Pillow Talk. On jest taki ładny, jest tak ładnie wygląda na ustach. W ogóle konsystencja tej szminki <sighs> jest naprawdę bardzo dobra. Nie mam pojęcia, ile ona kosztuje, ale wydaje mi się, że dosyć sporo, pewnie około dwieście złotych za szminkę i to jest bardzo dużo. Na razie jeszcze ją mam.
Ale też już jest na takiej granicy, że już trochę ją zużyłam. Zobaczę, jak bardzo, jak bardzo będę chciała ją mieć, to ją wtedy kupię. Mój makijaż to tutaj ta kredka, czasami jest tylko ta kredka i nakładam jakiś błyszczyk czy, czy jakiś inny, inną szminkę. Hm. Ja sobie tak zawsze, może nie, że wyjeżdżam, ale staram się rysować właśnie w tej, ojej, już coś tutaj się, tej mojej, na tych liniach ust paluszkiem tak rozcieram ten kontur. Nie było takie wyrysowane, takie ostre. One się już powiększyły. I bierzemy tą szmineczkę. I ja też tutaj tylko tak ją wklepię. Nie będę tak mocno rysować, tylko tak raz to takie. Albo po prostu troszkę tu. I po całości rozcieram. Jeszcze może trochę tego błyszczyka nałożę. Wezmę sobie tak tutaj na rękę. Tak troszeczkę go tutaj wezmę i rozsmaruję, klepię. Ale się tak troszeczkę jeszcze zrobię takie bardziej błyszczące, glowy. Ale ja wam mówiłam, tu takie są... Czy to w ogóle widać? O, tutaj się skaleczyłam, proszę na to nie patrzeć. On się tak mieni. Zobaczymy jeszcze tak, pokażę może. Nie, na tym patyczku tego nie widać. Widać tutaj i na ustach. Mój make-up dzisiejszy się prezentuje tak. Glowy. Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki odcinek trochę inaczej. Dzisiaj makijażowo, ale już niedługo będą kolejne odcinki związane z stylizacjami, z ubraniami. Będzie tego dużo. Dzisiaj trochę tak dla odmiany, trochę tak inaczej. Makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodobała taka wersja glowy, shiny. Koniecznie piszcie w komentarzach, co myślicie, czy takie filmy też mam nagrywać. Dajcie znać. A dzisiaj już Wam dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Przesyłam Wam buziaczki, pozdrowienia i widzimy się już bardzo, bardzo niedługo. Ciao!